Hej, dzisiejszy filmik będzie się trochę różnił. Dzisiaj chciałem poruszyć temat Jurajskiego Parku. Otóż dużo osób uważa, że Jurajski Park to wszystkie dinozaury, które w nim żyły, muszą być właśnie z czasu Jury. Jest to wielką, wielką naprawdę, ale to bardzo wielką nieprawdą. I ben, mogę Was później odesłać do jakiegoś filmu innego, gdzie bardziej będzie to rozsunięte, ale w dzisiejszym filmie też chcę coś omówić. To na, ym, dużo osób w dzisiejszych czasach uważa, że Jura była czasem ogólnie wszystkich dinozaurów. W Jurze największym, jednym z większych, a może nawet największym dinozaurem był torwozaur. Tyranozaur, Velociraptor na przykład, czy tyranozaur nie były to stworzenia jurajskie, czy Triceratops, były to stworzenia kredowe. Albo na przykład też bardzo ważna wielkość raptorów. Raptory nie były tak wielkie. Szybciej można, te raptory szybciej przypominały deinonychy albo połączenie wysokości była wysokość bardziej podobna do wyższy niż deinonych, niższy niż Utahraptor. Raptory naprawdę były dość małe i upierzone. Nie były też tak mądre. Albo dilofozaur, by, to jest już jurajski, jest już jurajski mięsożerca, tak zwany teropod, ale nie był mały i nie miał żadnego żagla, znaczy nie miał żadnego tego, co wystawiał przy ataku na Denisa, ani nie potrafił pluć żadnym kwasem. To tak kiedyś sobie wyobrażono, ale naprawdę to był jurajski zabójca Dilofozaur. Był dość wysokim, średnim nawet dinozaurem. Był średnim dinozaurem, miał silne szczęki, jak typowy mięsożerca. Był wyższy nawet troszeczkę chyba niż człowiek. I jedyne, co chyba z Jurajskiego Parku jest prawdą o Dilofozaurze, to dwie rzeczy. Nazwa i te dwa na głowie podłużne, takie można powiedzieć, wybojce, które były prawdą. Jurajski Park został wybrany przez właśnie medialną nazwę jak Velociraptor, a nie na przykład Deinonych, co bardziej pasuje. Ale no Deinonych to trudno wymówić, a Velociraptor no, brzmi o wiele bardziej medialnie, a przyznajmy, nikogo nie interesuje, czy będzie fajnie naukowo, że osoby będą mogły pocieszyć, że fajny naukowy film, czy nawet dokument. Bardziej ważna jest akcja, no. Więc zastąpili Deinonycha na Velociraptora i dodali na przykład właśnie Tyranozaura czy Do Jurajskiego Parku. Jurajski Park by się odbywał, jeśli miałby tłumaczony być dosłownie, ozna- to powinno to tam być raczej ucieczka najgroźniejszym mięsożercą jurajskim, czyli torwozaurem. Nie byłoby raptorów, no, a jeśli by jeszcze dać naukowego dilofozaura, to wcale by nie był małym stworzonkiem, które opluło Denisa. Dilofozaur by nawet się nie mógł do niego zbyt łatwo podkraść, bo po prostu pewnie podbiegł i mu, i mu odgryzł głowę, no. Więc byłaby rzeź i mówię, no, dinozaury byłyby mniejsze i o wiele inaczej Jurajski Park wygląda. Może byłoby mniej śmierci. To też przypominam wam, że też, jeśli żeby nie było, dinozaury też, jeśli dużo osób wam powie, dinozaury nie były złe mięsożerne w tym filmie, to Denis spowodował, że zagroziły ludziom. To są po prostu stworzenia, one tak jedzą. To jest jak nazwanie osoby typowej, która zje sobie świnię potworem i mordercą, no. To są po prostu zwierzęta, one je, wiedzą, że mięso to fajne, mięsożercy, te teropody, a roślinożercy, że rośliny są fajne, mięsożercy nie. Tyle one wiedzą. Znaczy więcej mówię. Ale takie najważniejsze fakty, no to to są w większości takie. A w większości też to błąd ludzki to stworzył. I odeślę was do jakiegoś filmu, gdzie tam dobrze jest powiedziane, że to Jurajski Park to raczej powinno być mezozoiczny park. To, to mówię, to medialna nazwa po prostu. Mezozoiczny park był o wiele lepiej naukowym, bo w mezozoiku był, były trzy okresy: Perm, Jura i Kreda. I przepraszam, jeśli się pomyliłem, ale mówię, no to jest dość wkurzające, że to powinno być raczej me- mezozoiczny park. Tam, przepraszam, jeśli się pomylę, tylko teraz trochę jestem sfrustrowany i nie wiem, czy mówię dokładnie, ale bo wtedy żyły trzy okresy, kiedy żyły dinozaury, a nie mi wciskać jakiś jurajski park i dajcie tam tyranozaura. To jest jak powiedzenie, ym, nie wiem, uznajmy, że chodźmy do zoo, ym, do mini zoo, a w mini zoo to tylko można, po, można pogłaskać tam tygrysa, strusia, lwa, słonia, nosorożca, no. No coś tutaj kiepie, no, mówię. Ode- dam wam linki w opisie, ale no Jurajski Park, no trochę mnie wkurzyło to, powinno być raczej mezozoiczny chyba park, a nie Jurajski Park, no co wy nam ściskacie, no rozumiem, medialna nazwa, ale no ludzie, błagam. Dobra, więc nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem włączonym na wszystko i łapki w górę, byłoby mi miło. Dzięki, pa!